Dla uczczenia szóstej rocznicy katastrofy smoleńskiej flagę państwową podnieść.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Nam na przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania poszedł z nim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już na ojciec nasi mówi za głowami, słuchaj jeno nasi biją karawany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim
Witam serdecznie wszystkich Państwa tu zgromadzonych w imieniu Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości. Podczas kolejnej piątej edycji Zamojskiej Spartakiady Dzieci i Młodzieży pod honorowym patronatem posła Sławomira Zawiślaka. 6 lat temu do naszej wiadomości podana została tragiczna informacja, w której treść nawet dziś jest trudno uwierzyć. Oto wskutek katastrofy lotniczej, do jakiej doszło w Smoleńsku w sobotę 10 kwietnia 2010 roku, zginęło 96 osób, wśród nich prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński z małżonką, ostatni prezydent Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski, wicemarszałkowie Sejmu i Senatu, grupa parlamentarzystów, dowódcy wszystkich rodzajów sił zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej, pracownicy Kancelarii Prezydenta, szefowie instytucji państwowych, duchowni, przedstawiciele ministerstw, organizacji kombatanckich i społecznych oraz osoby towarzyszące, stanowiący delegację polską na uroczystości związaną z obchodami 70. rocznicy zbrodni katyńskiej.
Dziękujemy bardzo. A ja teraz proszę o zabranie głosu pana Wojciecha Żukowskiego, burmistrza miasta Tomaszów Lubelski, gospodarza dzisiejszej uroczystości zawodów.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło móc powitać wszystkich uczestników piątej Spartakiady. Spartakiady, która jest dedykowana pamięci ofiar jednego z najtragiczniejszych wydarzeń w dziejach naszego narodu. Dedykowana pamięci ofiarom katastrofy smoleńskiej. Witam bardzo serdecznie tych, których w szczególny sposób dotyczy obowiązek pamięci o tych wszystkich, którzy zginęli na pokładzie samolotu, a o których Karolina mówiła w swoim wystąpieniu. Uczestników, młodych sportowców, którzy w ten sposób chcą uczcić pamięć patriotów, którzy udawali się, aby pamiętać o drugim ważnym wydarzeniu, o którym dzisiaj również powinniśmy pamiętać, a więc o oficerach polskich, którzy zostali zamordowani w Katyniu. Dzisiaj pamiętamy zarówno o tych tragicznych wydarzeniach sprzed 6 lat, jak i tych wydarzeniach sprzed kilkudziesięciu lat.
Witam Was bardzo, bardzo serdecznie wraz z Waszymi opiekunami.
Ja pamiętam z pierwszej spartakiady takie wspomnienie mi się przypomniało, gdzie jeden z przedstawicieli mediów zapytał jednej dziewczynki, dlaczego ona jest na tych zawodach.
Cieszymy się bardzo, że w tym roku piąta Spartakiada Dzieci i Młodzieży ku pamięci katastrofy smoleńskiej, już szóstej, odbywa się w Tomaszowie Lubelskim. Spartakiada jest pod patronatem posła Sławomira Zawiślaka. Na tą chwilę mamy bardzo dużo zgłoszeń, już ponad 1000 uczestników w poszczególnych konkurencjach, a mianowicie w Tomaszowie odbywają się gry zespołowe, piłka ręczna chłopców, piłka ręczna dziewczyn szkół podstawowych, piłka siatkowa chłopców, piłka siatkowa dziewczyn szkół gimnazjalnych, piłka nożna chłopców. Tu jest rekord uczestników, ponieważ się zgłosiło aż 12 drużyn, szkoły podstawowe. Odbywają się też konkurencje w szachach i za chwilę o godzinie 12 rozpoczniemy biegi przełajowe.
Nie, nie jest Nie.
W biegach przełajowych też liczymy na bardzo dużą frekwencję, ponieważ mamy bardzo dużo kategorii wiekowych. Będą biegały najmłodsze dzieciaki, nauczanie początkowe 1-3, następnie będzie kategoria wiekowa klasy czwarte, klasy piąte i szóste, będą szkoły gimnazjalne, szkoły ponadgimnazjalne.
I wystartowały na 400 metrów. Przypominam, pierwsza, trzecia klasa. I wystartowali do biegu na 400 metrów. Duże brawa! Proszę, duże brawa. A ja, szanowni państwo, na murawie stadionu serdecznie witam honorowego patrona dzisiejszych zawodów, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Sławomira Zawiślaka. Witam.
Józelów, Szkoła Podstawowa nr 3 Tomaszów. Piąte miejsce Julia Ulkówska, Szkoła Podstawowa w Polkowce i szóste miejsce. Najlepszym zawodnikiem drużyny został Arkadiusz Sas. Kasper Lejb. Elżbieta Muca. Eliza oczywiście.
Spokojnie, dziewczyny! Spokojnie!
I już kończy trzeci bieg. Dziewczynki szkoły podstawowej klasy czwartej. Pięknie, bardzo dużo uczestników. Uwaga, już biegną, a jeszcze, panie pośle, główna nagroda od posła to jest plecak pamiątkowy. Wszyscy zwycięzcy otrzymują taki plecak. Widzimy to śliczna grupa chłopców w biegu piąta, szósta klasa. Start o 12:25, czyli jeszcze 2 minuty mamy do startu tego biegu. Także wszystko zgodnie z programem minutowym. I już mamy pierwsze, widzę dziewczynka z Biłgoraja wygrała. Iga Matwis z Biłgoraja, gratulujemy zwycięzczyni tego biegu.
I już kolejne biegi są, a ja zapraszam. Pierwsze miejsce Martyna Knap. Proszę bardzo. Drugie miejsce, a tu już do mety. Już biegną dziewczynki. Uwaga tutaj na mecie. Uwaga, uwaga! Schodzimy z bieżni, chłopcze! Uciekaj. Tomaszów, Weronika Nieścior, Gimnazjum nr 1 Tomaszów, Wiktoria Rachańska, Gimnazjum Jarczów, Kinga Buczak, Gimnazjum Krasnobród, Patrycja Koperwas, Gimnazjum Tarnowatka i Natalka Chromiec, Gimnazjum nr 2 Tomaszów. Zapraszamy na podium wyczytane dziewczynki.
Naprawdę go widzę. Pierwszy. Taki biegnie w takich czarnych włosach. Szymon, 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 Szymon. Dawaj.
Piąta spartakiada poświęcona pamięci ofiar katastrofy smoleńskiej. Po raz kolejny w Tomaszowie Lubelskim gościmy grubo ponad 1000 osób z terenu miasta, powiatu tomaszowskiego, ale też i z sąsiednich powiatów i z tego się bardzo, bardzo cieszymy tutaj na obiektach Ośrodka Sportu i Rekreacji, ale ze względu na liczbę uczestników też i w innych halach sportowych miasta. Ta spartakiada jest okazją do przypomnienia tych, którzy zginęli 6 lat temu w katastrofie smoleńskiej. No, wspominamy też tych, dla których delegacja polska udała się właśnie do Smoleńska i no, nie udało im się uczestniczyć wtedy w tych uroczystościach, czyli pomordowanym oficerom polskim przez Sowietów. Dzisiaj młodzież, która tutaj tak licznie przybyła, uczestnicząc w różnego rodzaju zmaganiach sportowych, no, wspomina tych, którzy zginęli, ale przede wszystkim swoją aktywnością pokazuje, że rośnie nowe pokolenie, pokolenie, które w sposób taki właśnie aktywny, ale też i, co warto podkreślić, patriotyczny, tworzy dzisiejszą teraźniejszość, a niedługo też i przyszłość tutaj naszej ojczyzny. Więc ciesząc się, że Tomaszów po raz kolejny gości uczestników Spartakiady, zapraszamy też w latach przyszłych. Dziękując wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tej imprezy. No, rozpocznę od pana posła Sławomira Zawiślaka, który był inicjatorem no i realizatorem tej Spartakiady. Dzisiaj gościliśmy pana ministra w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego, Jacka Sasina. Gościliśmy też przedstawicieli administracji rządowej i samorządowej, bo jest to dobra okazja do tego, żeby właśnie przy okazji takich rocznic spotykać się, a że Spartakiada jest szczególnym, ale w moim przekonaniu ważnym sposobem upamiętniania tragicznych również wydarzeń, to jest to też dobrze i cieszę się jako burmistrz Tomaszowa Lubelskiego, że taka Spartakiada ma miejsce właśnie w naszym mieście. Jest to promocja również naszego miasta. Zapraszamy też na przyszłe Spartakiady, które, jestem przekonany, będą odbywały się w Tomaszowie Lubelskim.
No, cieszę się bardzo z kolejnej wizyty w Tomaszowie Lubelskim, pięknym mieście, mieście ludzi rzutkich też, działających społecznie w wielu kierunkach. Jestem bardzo wdzięczny, że społeczność tutaj trenerska, nauczycielska, dyrekcje szkół wsparli bardzo mocno ci zacni ludzie piątą już edycję Zamojskiej Spartakiady Dzieci i Młodzieży pamięci ofiar tragedii smoleńskiej. Dziękuję za tą pracę wszystkim tym społecznikom, dziękuję za obecność szkół z powiatu tomaszowskiego, z innych powiatów Zamojszczyzny. Wiem, że byli uczestnicy także z powiatu krasnostawskiego, janowskiego. Celem tej uroczystości dzisiejszej zawodów sportowych było przypomnienie ofiar tragedii smoleńskiej, też przypomnienie o polskich oficerów, którzy zginęli w Katyniu. Forma wybrana uczczenia tych tragicznych dat historycznych dla naszego narodu została wcześniej przez młodych, którzy mnie zainspirowali, żeby to zrobić na takiej zasadzie, żebyśmy zorganizowali zawody sportowe, spartakiadę, podczas której poprzez ceremoniał państwowy, złożenie wieńców i kwiatów, modlitwę, Żebyśmy uczcili pamięć także w formule zawodów sportowych, gdzie młodzież może się integrować dodatkowo, szlachetnie realizować, zdobywać przyjaźnie kolegów, koleżanek. I to funkcjonuje, sprawdza się. Piąte zawody w Tomaszowie, wspaniale zorganizowane. Jeszcze raz niskie ukłony za wsparcie też dyrektorowi OSiR-u, który wsparł ten nurt społeczny. Myślę, że są z zadowoleniem przyjęte przez licznych zawodników, których w nich uczestniczyli. Będę na pewno urzeczony Tomaszowem, często tutaj bywam w przyszłości, gdyby te zawody chciały dalej funkcjonować, a na tę chwilę są głosy, że tak. Także myślę o Tomaszowie, o tej wspaniałej atmosferze tutaj, którą mieszkańcy miasta i powiatu nam zagwarantowali. Dziękuję za to bardzo serdecznie. Myślę, że w sposób właściwy, prawidłowy uhonorowaliśmy tą pamięć tych tragicznych wydarzeń historycznych, a z drugiej strony myślę, że tutaj wspaniałe przyjaźnie, wspaniałe wrażenia, że młodzież bardzo miło spędziła czas. Były nagrody, były uśmiechy, były dyplomy. O to nam chodzi, żebyśmy się tutaj jednoczyli w tej wielkiej przyjaźni i myśli o Polsce.
Jestem z Pasiek, chodzę do szkoły do Tomaszowa Lubelskiego. Biegi bardzo mi się podobały. Źle nie było, chociaż byłam przedostatnia prawie. Trzecia od końca. Dość słabo pobiegłam. A tak ogólnie to zawody... Byłam pierwszy raz na zawodach takich z biegów.
Z Krasnobrodu jestem, to jest moja trzecia spartakiada, drugie, szóste miejsce. Bardzo dobrze mi się biegało, dystans 1 km. Konkurencja była bardzo ciężka, ale dobrze było.
Miło nam było tutaj gościć. Przyjechaliśmy z zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Siennicy Różanej. Super impreza, fajnie, że pogoda dopisała. Cieszy fakt, że tylu uczestników, także super, super zabawa, dzieciaki zadowoleni. Są medale, są dyplomy, także wracamy w szampańskich humorach. Jest nam miło, że tutaj byliśmy.